No witam wszystkich. Jak to mówił Złomek, niech was wzrok nie mydli. Ym, tak, gram w Fallouta siedemdziesiąt sześć i nie wiem dlaczego w sumie. Za-, zabijcie mnie, a nie wiem. Em, nie wiem, co tu robić. Nie wiem w ogóle. Nie, no. Czy słuchałem dużo, oglądałem dużo klipów na temat tej gry i wiem, że to nie jest coś, w co chcę grać, ale jest taki jeden zgret, który mnie poprosił. Pip-Boy. No jasne. Weź, że się zamknij. Ale wracając, dobra. Jest taki jeden gościu, który się mianuje Jaśnie Panem. Pff, taki jeden zgret. I on mówi, że to jest rewelacyjna gra i muszę na pewno do niego dołączyć. No podejrzewam, że to jest jedyny gość, który jeszcze w to gra. No a na, nie, nie mogę mu odmówić na stare lata, żeby jak mnie o coś poprosi, żeby, um, żebym mu nie zrobił tej przyjemności, no po prostu, no niech, niech już ma. Um, um, no nie, nie chcę w to grać. Nie chcę. Pip-Boya muszę znaleźć, a nie wiem, gdzie jest. Co ja mam wiedzieć, gdzie jest Pip-Boy? Um, nie chcę odpoczywać. Chcę znaleźć Pip-Boya i wyjść. Ale wracając. Ym, no już na samym początku widać, że to, to nic z tego nie będzie. No ale muszę znaleźć Jaśnie Pana w tym świecie. I to jest mój cel na dzisiaj. I mam nadzieję, że mi się to uda. No. Dupa. Um, możliwe, że mi się nie uda po prostu nawet wyjść z tego pomieszczenia i też będzie dobrze. I też myślę, że będę usatysfakcjonowany y, tą grą na tyle, na ile zasłużyła. Um, No, nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu... A, tu jest. No. Kurde, stałem obok tego. Patrzcie się. Więc jednak uda mi się wyjść. No ale ponieważ gra podobno nie ma do zaoferowania nic ciekawego, Bethesda dała ciała, to... Yy... O, poczekajcie, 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 bo co, mam tutaj coś. Eee... Ustalimy sobie perki. Tak, jak w każdym Falloutie. Eee, ile mam punktów do wydania w ogóle? Dobra. Eee, a, nie mam do wydania. Dobra. Nie ma problemu. Nie ma problemu.
You have been tasked with nothing less than the rebuilding of America.
O, tak.
Such a huge responsibility.
Mogę zmienić między y, trzecioosobową.
Just know that Vault-Tec is proud of you.
Nie chcę siadać.
I am proud of you.
Tam mam jakieś zadanie, tak?
When you hear this, it means I've been gone for several hours.
Okej.
I've got my own mission out there in Appalachia.
Cześć.
This is the Overseer, signing off.
To była niezła imprezka, widzę. Jaśnie Pan pewnie tutaj imprezował e, z kolegami, a mieli grać w The Division dwa. Widzicie? Z Bambamem i resztą. A tu nie. Imprezka w Falloutie siedemdziesiąt sześć. O, co? To jest... To jest typowe dla tej bandy. No. I w piłkę. A, nie chcę tu tego. Jak się kopie? A nie. Dobra. No. Tutaj. O, tu mam iść, tak? Nie? Nie miałem go walnąć? To, to co miałem zrobić? A, tam iść. Wszędzie balony. Oni świętowali to, że jestem tam y, schowany, a oni sobie chodzą na zewnątrz. Że jestem jeszcze w krypcie, a oni już imprezkę robią, chleją i tak dalej. Ale nieważne. Nieważne. Co ja tu chciałem... Yy, yy, aha. Jaśnie Pan. No właśnie. Bo to o nim będzie więcej. Bo myślę, że ta gra... Fakt, że ta gra nie ma niczego do zaoferowania, powoduje, że lepiej porozmawiać o Jaśnie Panie, który pochodzi z e, prawie ze stolicy Polski, czyli z Kobyłki. I um, Tutaj myślę, że porównując Fallouta siedemdziesiąt sześć do Kobyłki, no to zdecydowanie wolałbym rozmawiać o Kobyłce. Sprawdziłem, wyobraźcie sobie, w Wikipedii, to jest yy, miejscowość niedaleko Warszawy, podobno, która ma sto procent populacji. Tak, czyli tyle, ile ludzi tam powinno być, tyle jest. E, dokładnie dwadzieścia dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem. No zapamiętałem.
Overseer's log, or should
Więc e, no tu chyba brawa się należą, bo zapamiętałem, jaką populację ma Kobyłka. No, ale nie, żebym się naśmiewał, broń Boże, bo to, bo to nie o to chodzi. To yy, ja szanuję. Po prostu tak, tak jak mówię, w porównaniu z tą grą yy, lepiej mówić o tak uroczej miejscowości niż w nią grać. Ym, co jeszcze możemy powiedzieć o Kobyłce? No ma herb. Ma herb, tak. Ym, to jest złoto-błękitny herb. Podzielony poziomo. Czyli całkiem, całkiem fajnie. O, tu się krypta otwiera. Także idziemy szukać jaśnie pana. Um, chciałbym wierzyć, że ta gra mnie zaskoczy. Okej. No to jestem ja. No jak hop, jak ciostko, jak malowanie. Trochę niepodobny, ale kto w dzisiejszych czasach jest podobny do samego siebie? No, ale wracając. Ym, Kobyłka, nie? Ma nawet y, cztery zabytki. Kobyłka ma... Y, jest tam Bazylika Świętej Trójcy. O ludzie, osiągnięcie dostałem, ale wstyd. Teraz wszyscy będą widzieć, że w Fallouta grałem. siedemdziesiąt sześć. Muszę to jakoś wykasować. Okej, idę szukać jaśnie pana. Ym... Muszę wołać hop hop chyba.
The overseer said she'd set up her camp down the road to the south.
Nie wiem. O, a tu jest jakiś Epic Zander. To chyba nie jest on. Ym, dobra, wracając do zabytków Kobyłki. Jest tam budynek dróżnika. Na pewno warte zobaczenia. Jest rynek. Rynek jest charakterystyczny. Wyobraźcie sobie, że rynek jest w kształcie trójkąta. No? Ja pochodzę z Krakowa i to... No to jest, to jest takie niezbyt spotykane dla mnie.
Tu mogę włączyć Pip-Boya, no wiem, super. I ostatnim zabytkiem, taką, takim miejscem, które można odwiedzić, to Pałacyk Biskupa Załuskiego. Nie znam człowieka, ale myślę, że warto, warto zobaczyć. Co jeszcze? No Kobyłka stanowi tutaj, uwaga, dwa przecinek jeden procent całego powiatu powierzchniowo. O, tutaj mam pierwszą walkę. Tak? Będziemy się bić? Ale dostał. Hm. Ale to, to, to nawet nie jest takie złe. Awansowałem nawet. Zaraz. No. Zero pomocy. Zero pomocy. Ale co to? Eee, co ja mogę... Ale co? Eee, transfer. Dobra. Znaczy co, że mogę... A, nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Oddałem... Gościu, trochę za późno przyszedłeś. Ja tu już... A skąd ty masz maczetę? Co za gość? Co za... Gdzie on to znalazł? A dlaczego ja tam zostawiłem moje okulary? Um, jak to się robi? O, tak, dobra. Mm, take all. Dobra. Zabrałem robotom wszystko. No ale przecież yy, poczekajcie, bo ja nie jestem tutaj, żeby grać Fallouta. E, tylko opowiadać o Kobyłce. I ym, teraz tak. Kobyłka ma aż piętnaście dzielnic. Nie wiem, gdzie mieszka Jaśnie Pan. Myślę, że on na stałe zamieszkał w Falloutie siedemdziesiąt sześć. Ale stawiam na mm, Sosnówkę. Na Sosnówkę. E, a dzielnice w Kobyłce są następujące. Antolek, Mareta, Grabicz, Kobylak, Kolonia Chór, Sosnówka właśnie, wspomniana już, Zalasek. Ktoś do mnie strzela, ale mu wrydam. Jeszcze raz do mnie strzelisz.
Przerwał mi. Przerwał mi po prostu skandal. Dobra. E, znaczy ja to skończyłem na Zalasku, tak? Piotrówek, Jędrzejek. Takie typowe y, polskie nazwy, bardzo ładne. Y, nie ma się do czego przyczepić. Y, staropolskie takie. Y, Maciołki. Pięknie. Nadarzyn. Też super. Coś się nadarza. Gimby nie znają. To już, to już teraz, teraz się tego nie używa. Albo daszbur się kiedyś mówiło, nie? Stefanówka. Turów i Źródnik. Czyli takie są ym, dzielnice. A gdzie ten gość z maczetą jest? Pewnie do Krakowa się udał. <laughs> Do, no, tak. Taki żart. Ym, suchar. Yy, no i ym, co jeszcze? czterdzieści siedem procent yy, Kobyłki to pola uprawne, dwadzieścia siedem procent to użytki leśne. Także tego. Także mamy ym, Kobyłkę kontra Fallout. No zdecydowanie Kobyłka wypada na plus. Yy, odwiedzę na pewno. Odwiedzę na pewno. Już mam zaproszenie od Jaśnie Pana, ale mam też od, zaproszenie od niego w Falloutie siedemdziesiąt sześć. I co? I powiedział, znajdziesz mnie, znajdziesz, znajdziesz, bez problemu mnie znajdziesz. No i gdzie? Jak? Co to jest? To jest kleszcz. Jakiś wielki kleszcz. Będę mógł przenocować tutaj? Może to tu jest siedziba Jaśnie Pana? No tak wygląda. Oho, bimber już pędzi. To na pewno jest tutaj. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Pewnie w pracy teraz. Ehm, tych okularów to... A nie, to są pieniądze, tak? Uuu, biorę wszystko. Eee, tutaj pędzi bimber, tutaj też coś. Eee, hmm, no, nieźle się tutaj... Eee, coś tu mogę zrobić mu. Eee, no. Eee, piwo, spirytus albo wina. Nie będę mu tutaj mieszał, bo yy, nie wiadomo, może jest w trakcie robienia jakiegoś yy, wina marki Commandos albo coś w tym stylu. Nie będę mu przeszkadzał. No, yy, w sumie w Wikipedii nic więcej o Kobyłce nie było, więc nie pytajcie nawet, bo i tak wam nie powiem. Jak coś, to zapytajcie Jaśnie Pana. Yy, jak Bambam rozkręci jakiś yy, Jak to się nazywa? Stream. Stream, tak? To, to tam będzie można go zapytać. Eee, tato. Tato. Eee, no i nie wiem, co robić, naprawdę. Tak na dzień dobry, no przyszedłem tutaj, ale ja potrzebuję tak, broń. Tamten gość miał maczetę, a ja nie mam. Nie mam nic. Nic nie mam. Będę łaził tak i głupie kleszcze mnie będą zjadać. Ale... No jak, jak dziecko we mgle. Potrzebuję właśnie, no właśnie, to jest to. Bez jaśnie pana to, to ja tutaj e, umrę, zginę i... A jaką ma... O, jaki ma warsztat tutaj, patrzcie się. Jaki gość. Fakt, że to wygląda bardziej jak narzędzia tortur średniowieczne, ale to... Dobra. A, mogę coś zebrać. O! trzydzieści aż. A, a kiedy ja te challenge zrobiłem, że aż pięć już? Nie, nie rozumiem. E, aha, bo ja muszę... A, wiem, dobra. Ja, ja pierdzielę. Ale jestem głupi. A głupi? Ale silny. No, um, gdzie jest mapa? A tutaj mam level up. Popatrzcie się. Mogę... Um, dobra, zawsze chciałem zwiększyć percepcję. E, tak. Nie wiem dlaczego. Ale jak grałem jeszcze na przykład Fallout Tactics, to bardzo ważna była percepcja. I od tamtej pory już dla mnie najważniejsza jest percepcja. Eee, no widzicie, tu, tu jest y, domek, tak? Czy no? Czy tu mi pokazuje, że to jest domek, więc to na pewno jest y, domek y, Jaśnie Pana w Sosnówce. Mm, a czy w Kobyłce, nie? Y, dzielnica Sosnówka. Dobra, ale teraz powinno mi się na mapie pokazać, gdzie mam iść. A nie pokazuje. A, jest, dobra. Tu mam, jest, dobra, tu mam, tu muszę iść. I po drodze mnie coś napadnie, nie? Wiadomo, i zginę, ale to nic. Ale to nic. Ważne, że gram. Eee, jaśnie pan pewnie ciupie w Divisiona, a ja tutaj chodzę po jakiś... Eee, Nie wiem, co to nawet jest. Okolicach. Uznajmy tak, okolicach. Tam jest jakiś... Co to za, za robot? Hej. Nie, uciekł. A tu coś jest, ten budynek wygląda jak biblioteka. Albo jak pałacyk biskupa Załuskiego. <laughs> No, kolejny suchar. Um, cześć. Aha, dobra. Eee, witajcie. Tutaj, tutaj taki... Nie chcę nikomu nic ukraść, bo to chyba nie jest ym, moje, to jest czyjeś. Yy, a tu... Co? Coś mnie dziabło. Co mnie dziabło? Pułapka to była? Jaśnie pan pułapki na mnie zastawia. Mm, nie dziwię się, nie dziwię się. Niby mówi, chodź, chodź, przyjdź. Jak coś zbiorę, to mnie napadnie i ograbi. Tak zrobi. Później powie, nie, nie, to nie byłem ja. Ale... Eee... Znowu te roboty. Czy to jest... Czy on... To dobrze, to nie, to nie był wróg. Tu są te y, muszki. Bis. Aha, to są osy. Dobra. Czy pszczoły? Osy. Osy. Um... Nie mogę skakać. Nie wiem czemu. O, mogę blokować. Blok i atak. Blok i atak. Tu coś słyszałem. A, to ten gość z maczetą. A temu co się stało? Spojrzał w... Wow, hej! Weź mnie kurna nie strasz, chłopie. Spojrzał w oczy jaśnie panu i się zamienił w takiego ten. Radziłbym uważać. Mieszkańców Kobyłki też ostrzegam. Tych dwadzieścia dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć pozostałych, że mają takiego jednego.
Ehm, dobra, no mogę to wziąć o, ewentualnie. O! Zobaczcie. Mam broń. Mam. Nie umiem jej użyć jeszcze, ale mam. Eee, tak. Eee, dobra. Dobra. Eee, nie tak. W Pip-Boyu chyba to robimy. Item, tak, mam, e, tak. Mm, mhm, mhm. Tak. Mam. O, mam. Mam cztery naboje, więc jestem gość. To jest ten słynny y, pięciostrzałowy czterostrzałowiec. A ten tu, widzicie, modlił się przed Jaśnie Panem. Przyszedł do niego o pomoc, tak jak ja. O, i tyle z niego zostało. Okej. A ten? A ten co robił na kolanach przed Jaśnie Panem? E, nie pytam. Nie pytam, nie wnikam. To są wasze prywatne sprawy. Ja stąd idę. Ehm, dobra. Będę tak łaził z tym pistoletem? Boże. No przecież to bez sensu jest. Ale to jest... Ale ta gra jest pikna. O, nasi tu byli. Jak w ogóle... A jest skok! Y jest. No, no ja... Nie, no kto to wymyślił, żeby skok był pod Y zamiast A? No. O! Zebrał... Coś zebrałem. Eee, ktoś chce dołączyć do, do, do mnie. Ale chłopie, gdzie? Do mnie? Jak ja nie wiem, o co chodzi. Już lepiej by ci było, nie wiem, samemu chyba. No jestem.
Okej. Dobra, to jeśli chodzi o Fallouta siedemdziesiąt sześć, to taki wstęp teraz. Ym, co tu mamy jeszcze? Y, tutaj mogę ym, coś zreperować, na przykład tą, tę broń, którą mam. Ym, no tak. E, co tu mam jeszcze? Tu też mogę. Czyli y, ten. O, tam jest ten. Drzewo zebrałem znowu. Ha. Mam nadzieję, że, że sobie drzazg nie powbijałem. E... O, większe, więcej drzewa. Super. A, mogę sk- muszę skraftować yy, zbroję. Yy, craft. Light armor. Yy, I muszę zebrać... Nie mam. Nie mam skóry. Rewelacja. Nie mam skóry. A sk- skąd ja mogłem wiedzieć, że nie mam skóry? A tutaj co mam zrobić? Ym, muszę stworzyć jakąś broń. O. Ym, zrobiłem y, noże do rzucania. Oj, kolejne osiągnięcie. Oj, to już trzecie. Będzie wstyd. Ale spoko. Dobra. Czyli to mam zrobione, jeszcze muszę zbroję. To na razie... No, cześć gościu. Ja muszę poszukać skóry, także yy, pierwsze spotkanie z Falloutem nie jest tak źle. Ludzie narzekają. Fakt, że więcej tego nie uruchomię. Pierwsze co zrobię, to odinstaluję, ale yy, no chyba, że mnie jaśnie pan poprosi, to wtedy na kolanach przyjmę yy, z zaszczytem to zaproszenie. Ym, może być, może być. Mogło być gorzej. Myślałem, że będzie gorzej. Poza tym nie znam tej gry. No. Także to jest wstęp do Fallouta siedemdziesiąt sześć. Tak to wygląda. sześćdziesiąt F P S. cztery K. Po prostu opad szczęki. No. Dobra, to tyle jeśli chodzi o Fallouta siedemdziesiąt sześć. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych klipach. Na razie. Hej.